Dzień dobry.
Koniec siedzenia w domu, wyszłyśmy w końcu. Jest przepiękna pogoda, rozpogodziło się to, co było wczoraj, te gradobicie, deszcz i tak dalej. W ogóle zapomnieliśmy o tym, jest ciepło, pięknie, jest ponad dwadzieścia stopni. Jesteśmy, ja jestem w krótkim rękawku, Natalia no prawie też. Jedziemy sobie w zasadzie, nie wiem, najpierw miałyśmy jechać do parku, ale za bardzo z tym uczuleniem mi, no lepiej nie chodzić po takich parkach. I tak sobie pomyślałam, że i tak i tak musimy wyjść z domu, żeby, wiecie, nie przesiedzieć takiego pięknego dnia. Pochodzimy sobie trochę jakby po sklepach. Są takie sklepy otwarte właśnie rowerowe. Jeden na pewno, Halfords on się nazywa. I pójdziemy tam zobaczyć, czy jest coś dla mnie. Po prostu tak, wiecie, się rozejrzeć. Muszę też kupić żarówkę do mojego samochodu, bo się okazało, że moja jedna lampa nie działa. Jakiś motor? Nie, to kład ktoś był. Nie, tam było, pojechał pan. Pan, nie, jakiś chłopak na kładzie pojechał sobie. Um, tak, muszę żarówkę kupić, właśnie w tym samym sklepie mogę, tak więc super. A obok jest taki jakby ala budowlany i tam są podłogi, więc pójdziemy, B and Q się nazywa, tak więc pójdziemy tam, nie, nie B and Q, Wickes. Pójdziemy tam zobaczyć, mam nadzieję, że nie będzie kolejek. Zobaczymy właśnie. Idziemy po prostu się e, rozejrzeć, zobaczymy, jakie są podłogi, jakie kolory mnie interesują, które jest najlepsze, ile to mniej więcej będzie kosztowało. Mam nadzieję, że są jakieś promocje, ale nie wiem, czy kupimy dzisiaj, czy nie. Chyba że bardzo coś nam się spodoba. E, zaczniemy chyba od Natalki pokoju, a później mój. I później będziemy dalej jechać już e, salon i korytarz. Ale no, zobaczy, zobaczymy w ogóle, jakie są. Tak, czy, nam, czy, czy dojdziemy do porozumienia, jaki kolor. Bo ja na początku myślałam, że jakiś taki kolor po prostu drewna. Później spodobał mi się szary, Natalka też mówi, że szary, ale mi ciemniejszy szary się podoba. Jakiś z sękami, że wygląda jak ala drewno. Nie wiem, no zobaczymy. Nie będę tutaj więcej gadać, może coś mi się tam uda e, nagrać i zobaczycie, jakie mamy tam propozycje. Może wy pomożecie nam wybrać kolor podłogi. Dobra, weszłyśmy bez kolejki, ale do Halfordsa raczej nie pójdziemy, bo tam dwa metry kolejka. Ale mamy tutaj panele. O jacie, to ja tutaj się nie zdecyduję w ogóle. No i teraz decyzja jaka? Czy taki szary? Ten mi się jeszcze, no, no fajny jest i kosztuje tylko dziesięć funtów za metr kwadratowy. Jest promocja z piętnastu. Czy coś w tym stylu? Takie drewno. No, wybory są. Mi się podoba takie drewno, ale takie właśnie ciemniejsze.
Które? Takie jasne? To jest ciekawe, ale by było za ciemno w domu. To mi się podoba bardzo. Ten kolorek, o ten. Nie wiem. O może coś takiego. Naprawdę ciężki wybór. Tutaj nie można dojść tam dalej, jest niestety zablokowane. O, weszłam jeszcze w coś. Eee, tam na początku jest jeszcze coś fajnego. I to jest napisane, że to jest laminate. Aha, czyli to nie są panele. To jest jakby taka wykładzina, wiecie, takie linoleum. Fajnie wygląda, ma sęki. Ten szar, który wam pokazywałam przed chwilą, nie ma sęku, więc nie wiem. Byłyśmy w sklepie. Jest taki wybór, że ja nie wiem, co wybrać. Natalka również. Ale już doszłyśmy chyba do porozumienia takiego, że będzie jednak szara podłoga. Taką, jaką widzieliście tam. Niestety ta, która była w promocji, ja już byłam naprawdę chętna, żeby zacząć e, robić pokój i kupić chociaż przynajmniej, wiecie, na jeden pokój. Tam nie wiem, chyba sześć metrów potrzebowałam kwadratowych. I, i nie było. Była tylko jedna paczka i wiecie co, tego właśnie się boję, że ja y, zacznę robić pokój po pokoju, a później nie będzie, skończą się, a żeby kupić na całe mieszkanie, ja nie mam gdzie tego trzymać. Więc jeżeli ja zamówię, nie wiem, siedemdziesiąt paczek takich, yy, więc ja, gdzie ja to będę trzymała? To mi się nawet, wiecie, chyba w pokoju mi nie zmieści, nie wiem. No i druga sprawa jest taka, że muszę znaleźć kogoś, kto mi to zrobi. Ja chętnie sama bym chciała to zrobić, ale się trochę boję. Może jakby ktoś mi pokazał, jak to się robi powoli, to sama chętnie bym zrobiła. Wiecie, nauczyć się coś takiego robić, a później mieć satysfakcję, że samemu się zrobiło podłogę. Ale chcę, żeby to było dobrze zrobione. Zapytałam się już jednego kolegi, niestety nie ma czasu w ogóle, więc nie wiem, będę musiała znaleźć jakiegoś fachowca, który może mi to zrobić. No, ale nie wiem, co właśnie z tym zrobić. No, chyba będę musiała jednak zamówić wszystkie, żeby były, żeby się nie martwić tym i jakoś przeżyć, nie wiem, zawołać fachowca, żeby to zrobił, wiecie, dwa, trzy dni i jakoś tam przeżyć te trzy dni z, z taką podłogą. Znaczy, no wiecie, ze zdartą wykładziną, z tymi panelami, no jak, jak w remoncie, tak. No ale przynajmniej wiemy, jaki mniej więcej kolor. Szary będzie na pewno. A my teraz jedziemy się jeszcze trochę, trochę sobie pojeździć. Do Halfordsa na pewno nie pójdziemy, jest kolejka, nie wiem, dwadzieścia osób tam stoi na sto procent, a my tylko i tak nic nie będziemy kupować raczej, tylko chciałyśmy obejrzeć, czy są jakieś w ogóle rowery, ale to nie ma sensu teraz. Tą żarówkę tak naprawdę nie potrzebuję teraz, po prostu nie włączam świateł. Przyjadę innym razem, jak może już ten lockdown cały się Zniosą to wszystko, nie będą wpuszczać więcej ludzi do, do sklepów i więcej sklepów będzie otwartych, nie tylko ten, ten jedyny. Więc zobaczymy. Dobra, zmykamy, marudzę wam tutaj. E, piękna pogoda, idziemy może się jednak przejechać kawałek, może sobie pochodzimy w jakimś lesie, chociaż żeby nie było za dużo trawy.
You know I want you close. Maybe hold your hand a little while. Somehow I know you're gonna be the girl that I'll end up calling my own. We ride around in style, sleeves rolled up, glasses on. And then you make that smile and my heart starts racing when I'm with you. Ooh, you. When I'm with you. Ooh, ooh, ooh. Can't get enough of this. Being with you, it's like never-ending sunshine. Feels like everything stops for a while when we look into each other's eyes. How could I ever let you go now when you're looking like that? Can't get enough of this. Being with you is a never-ending sunshine.
Przyjechałyśmy jednak do parku po drodze. Nigdy tutaj nie byłyśmy w zasadzie, no to zawsze jest pełno ludzi. I zobaczcie, jakie fajne tutaj góry są. Natalka weszła na jedną. No dawaj, dawaj. O, już się stuknęłaś. Zbiegaj. To są chyba trzy albo cztery takie góry. Jest woda, kafejka, oczywiście zamknięte teraz. Ale e, latem można tutaj przyjść, jak nie ma wirusa. I spędzić fajnie czas z rodziną. A to jest trochę wody. Ale no na pewno do tego nie można wchodzić. Widzę, że kaczki tam są. Tam jest więcej właśnie takich różnych stawów. Ale wszystkie są poodgradzane i wiem, że można chyba, e, tak było przynajmniej napisane, że można łowić ryby. Jest kolejna góra. Ale my idziemy do tej innej, że inaczej się wchodzi. Jakby się wszystko pozamykane. No niestety tam widzę, że fajny park dla dzieci jest jeszcze. Natalka znowu pobiegła. No już jest prawie w połowie. Będziesz zbiegać? Dawaj, dawaj. Fajnie można było na rowerach się przyjechać, ale nie mam tego właśnie bagażnika, żeby rowery zamontować. Bo przynajmniej Natalki. Chociaż może Natalki wszedłby do bagażnika. <laughs> Fajnie. Ja muszę koniecznie wejść na sam szczyt tej góry, ale ja chcę inną sobie znaleźć. Taką, co się w koło wchodzi. I wtedy zobaczymy, jakie są fajne widoki. Dobra. Właśnie wyczytałam, że tutaj można sobie bilety kupić i łowić ryby. Tylko oczywiście nie teraz, jest zamknięte, jest jakaś restauracja. No i że nas tutaj jeszcze nie było nigdy. To już dziwne. Zdecydowałyśmy się wejść na tą jedną górę. Tutaj fajnie się wchodzi, bo się wchodzi naokoło.
Ale jest sporo ludzi, więc mam nadzieję, że wszyscy będą dystans od nas trzymać, tak jak my. Ale jest dużo dzieci, one biegają gdzie w kółko. Ale spróbujemy. Idziemy na samą górę, na szczyt i zobaczymy, jakie są widoki. Natalka mnie przegoniła. Poszła na skróty. Ja sobie idę tutaj. Ale zobaczcie już, jakie są widoki fajne. Mnóstwo ludzi tutaj w parku jest. Tam widać z dala budynki, jakieś wieżowce. Kolejny van z lodami z drugiej strony. Zaraz mnie chyba Natalka sobie dogoni. Weszła sobie potem, tylko była taka ścieżka jakby wydeptana. Ale świetnie, że tutaj przyszłyśmy, naprawdę się cieszę. A tutaj chyba drugie jest takie wejście, że można sobie przejść. Ale nie, ja idę naokoło. Liczę kroki dzisiaj. No zobaczcie, co tu widać. Ten mały punkcik biały. Jeżeli mi się sfokusuje, to jest Wembley. Widać Wembley. Jesteśmy w połowie drogi teraz. Natalka przyszła do mnie, uratowała mnie. Jeszcze nam trochę zostało. Idziemy dalej. Kroki, kroki. Jeszcze dużo zostało, no.
Nie trwa.
Więcej niż połowa. No nie trochę. Więcej niż połowa. A to jest autostrada, którą <laughs> prawie e, za każdym razem jeździmy, jak jedziemy na Ruislip. Jeśli ktoś się orientuje, to jest A czterdzieści. Tam właśnie na Wembley można sobie pojechać. O, teraz też tam widać Wembley. Ale słoneczko tu przygrzewa. A tam daleko to już jest centrum Londynu. Zobaczcie. Jesteśmy. Zobaczcie, jakie widoki. Tam jest centrum Londynu. Wembley. Ale widok. Jednak mamy lody. <laughs> Nie wiedzieliśmy jakie, więc wzięliśmy zwykłe z Flake. Już się kolejka zrobiła. Ale to jest fajnie. Milutko. Teraz na słońcu to w ogóle fajnie. Wchodzimy pod górę. Ja oczywiście jestem w złych butach. Natalka już jest w połowie. Żeby nie było, jesteśmy wysoko. I teraz mamy zbiec. Ja nie, ja nie wiem, czy ja dam radę.
Can I go first? Can I go first? And then I see you. So I can see you.
Ja się boję.
Let me go.
Okej. To Natalka. Ja spadnę. Ja mam złe buty. No dobra. <laughs> Ja się boję. Nie mogę zbiec, ja się boję. Zbiegłam. Delikatnie, ale zbiegłam. Prawda, że zbiegłam?
Tak.
Żeby nie było. Ale myślę, nie, nie możecie tego, tego zobaczyć, bo to było trochę takie, wiecie, krępujące.
Moja kolej. Idę. O, okej, okay, idę. Już jestem. Mama! Nie wiem, czy widzisz, tam jest. Okej, idziemy. Trzy, dwa, jeden. O! A!
<laughs> O matko. Zrobiłam.
Dałaś radę?
Tak.
Zobaczcie, jak tutaj fajnie ten e, łódka sobie pływa, motorówka mała na baterię. Idziemy już do samochodu. Jest przepięknie, tutaj będziemy musiały przyjść następnym razem też. Fajnie było, gdyby ta restauracja była otwarta i wszystkie rzeczy dla dzieci, żeby było trochę urozmaicenia, ale i tak, i tak było naprawdę fajnie, więc polecam wszystkim, którzy mieszkają w Londynie, gdzieś tu niedaleko nas. Właśnie przyjechałyśmy do domu, robię sobie kawkę. Zaraz będzie nasz minister przemawiał. Używam znowu to mleczko, no jest przepyszne. Już jestem, nie wiem, w połowie chyba, więc będę musiała po e, kolejne pojechać do Tesco, ale dobrze, bo i tak muszę spodnie oddać. Myślę, że w poniedziałek pojadę, znaczy jutro. Dosypałam jeszcze swojego e, tego w proszku mleko i już zalewam kawkę. Teraz jest późno, więc już e, taką, wiecie, rozpuszczalną zrobię sobie. I będziemy oglądać Borysa. Nawet Natalka przyszła obejrzeć. <laughs> Wystraszyłaś się. <laughs> Przepraszam. Też mam loda, tylko muszę go sobie otworzyć, bo nikt mi nie otworzył loda. Ja ci zawsze otwieram.
No, nie.
Tak.
Mm-mm.
Większość. Jak ci podaję, to zawsze ci otwieram loda.
Nie, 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 nie.
Ona mi przyniosła z zamrażarki, ale niestety nie otworzyła mi. No ale dobra, czekamy na Borysa. Ma być o piątej, już dwie minuty po, więc nie wiem, czy nasz zegarek źle, czy Borys się spóźnia. Ale dobra, my już się będziemy z wami żegnać teraz. Mam nadzieję, że wam się vlog podobał. Jeżeli tak, to zawsze zostawcie łapkę w górę, dużą łapkę w górę i do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!
I've been waiting all my life for something. I've been down the darkest roads and up in the clouds. But I've always felt that something's missing. That was until I found you right there in the crowd. You came into my life and started a fire. You made me feel like I could touch the sky. Oh, there's nothing missing now that you're my desire. Now all I have to do is to make you mine. 'Cause I know.